Siemano, z tej strony Kaspro Gym. Dzisiaj jesteście u mnie na kolejnym treningu. Dzisiaj ćwiczymy plecy i łapy, a dokładnie bicepsy i tricepsy. Barki już robiłem i macie ten film na kanale. Plecy miały być wczoraj nagrywane, ale strasznie źle się czułem, byłem mega zamulony po robocie. Także dzisiaj sobie robię serię łączoną pleców z łapami. Też stworzyłem TikToka, na którego serdecznie zapraszam i wylądował tam właśnie pierwszy film właśnie z tym martwym ciągiem. Także tutaj gdzieś pewnie będziecie mieli mojego TikToka. Zapraszam też na Instagrama, którego macie tutaj. No i oczywiście guzik subskrypcji. Warto kliknąć, żeby być na bieżąco. <laughs> Bez dłuższego przedłużenia zapraszam na kolejny odcinek z serii Droga do Pro, etap pierwszy.
Dzik musi być. Dzisiaj nagrywany ciągiem, wszystko praktycznie. Potem sobie to wszystko potnę elegancko. Oczywiście dzisiaj jesteśmy full dzik i koszuleczka, i spodnie, i przetreningówka, jazda. Brakuje tylko pasa WK. Na szczęście mam swój, który mi służy już od bardzo dawna, ale WK kiedyś też tutaj przyjdzie. Jako że dzisiaj robimy łapki i robimy trice, ja jestem już tak po rozgrzewce i tu takiej ostrej, pikantnej. Lecimy sobie z wyciągiem, bo tam zaczniemy sobie pierwsze ćwiczonka. Tak jest, lecimy sobie z wyciągiem. Zaczynamy sobie od tricepsów. Dużo obciążenia mam na martwym ciągu. Naprawdę liczby robię porąbane, porąbane, porąbane. Ale z tego też będzie fajny odcinek. Ogólnie z tego będzie intro, także... A, ogólnie to też mnie nie widać. Dobra.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.